Cześć, witam i zapraszam Was na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej, a dziś w odcinku Ukraina. Państwo naszych wschodnich sąsiadów doświadcza bardzo trudnego procesu reorganizacji życia politycznego, społecznego, gospodarczego. I, i chyba największą przeszkodą na drodze do budowy silnego państwa, silnego gospodarczo państwa, do pełniejszej integracji z Zachodem jest wszechobecna korupcja, której zasięg, której rozmiar jest po prostu zatrważający. A przecież to właśnie zapowiedź walki z korupcją legła u podstaw wyborczego sukcesu prezydenta Zełenskiego. Zapraszam na materiał. Teoretycznie Ukraina ma wszystko, by stać się państwem zamożnym. Jest to państwo duże, ludne, zasobne. Natura wyposażyła je w szereg atutów, takich jak zasoby naturalne, czy jak na przykład bardzo żyzne gleby. Jednak najnowsza historia, trudna historia oraz zgoła odmienny od polskiego model transformacji po upadku Związku Radzieckiego, no wszystko to sprawiło, że to państwo, które niegdyś bogatsze od Polski, dziś no, od polskich realiów Ukrainę dzieli prawdziwa przepaść. Z czego to wynika, dlaczego tak się dzieje? Mówiłem o tym w materiale, który ukazał się już na kanale. Link do niego wyświetla Wam się teraz pewnie w rogu ekranu. Zapraszam Was do jego obejrzenia, jeśli ciekawi Was ten temat. A teraz zajmijmy się korupcją. Aby zobrazować skalę korupcji na Ukrainie, posłużę się chyba najbardziej szokującym przykładem z ostatnich miesięcy. Tak jak wspomniałem przed chwilą, jednym z najważniejszych zasobów Ukrainy jest cenna ziemia. Ziemia, która w dużej części znajdowała się pod kontrolą państwa, co jest oczywiście konsekwencją systemu polityczno-gospodarczego charakterystycznego dla państwa o podobnej najnowszej historii. W listopadzie premier Ukrainy Denis Szmyhal potwierdził informację, że z własności państwowej poprzez nielegalną prywatyzację zniknęło pięć milionów hektarów gruntów rolnych. pięć milionów hektarów to obszar tak wielki, że trudno go sobie w jakikolwiek sposób w ogóle wyobrazić, prawda? Zbudujmy więc jakieś porównania. pięć milionów hektarów, czyli pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, to więcej niż powierzchnia całej Słowacji. To Podkarpacie, Małopolska i województwo łódzkie razem wzięte. To jest osiem procent powierzchni całej Ukrainy. Taki obszar gruntów rolnych był rozkradany, czy też nielegalnie prywatyzowany w procederze, który trwał kilkanaście lat. To przyznajcie, że ta, te informacje brzmią wręcz no, szokująco. Jak wyglądał w praktyce ten proceder? W ramach Kodeksu Ziemskiego z dwa tysiące pierwszego roku przewidziano procedurę tak zwanej bezpłatnej prywatyzacji. Wielkie obszary, których właścicielem było państwo, miały zostać sprywatyzowane, a właściwie rozdane społeczeństwu. Okej, ale skoro prawo przewidywało proces rozdawania ziemi, to dlaczego mówimy o procederze nielegalnym?
Otóż każdy obywatel miał możliwość pozyskania jedynie ściśle określonego obszaru. Problem polega w tym, że decyzje zapadały w nietransparentny sposób w ukraińskim urzędzie, dokładnie w Państwowej Służbie Ukrainy do spraw geodezji, kartografii i katastru, gdzie kwitła korupcja. I tak nie dość, że często prywatnym osobom udawało się przejąć kontrolę nad większym obszarem niż przewidywało prawo, to na dodatek istniał proceder podstawiania osób, tworzenia słupów, no i właśnie w ten sposób powstawały wielkie majątki ziemskie. Nowy szef wymienionego wyżej urzędu, który upublicznił te informacje, mówił, że były przypadki, gdzie nawet pięciomiesięczne dzieci stawały się formalnie właścicielami ziemi. W obwodzie winnickim osiemdziesiąt tysięcy hektarów ziemi trafiło do przedstawicieli zaledwie pięciu powiązanych ze sobą rodzin. Ale to jeszcze nie wszystko, bo nie brakuje przykładów, gdzie jako rolną prywatyzowano ziemię, która tak naprawdę w ogóle nie powinna mieć takiego charakteru. Prywatyzowano ziemie mające korzystną lokalizację, na przykład wokół Kijowa czy w pasie nadmorskim obwodu odeskiego, a potem zmieniano ich przeznaczenie z rolnego na budowlane, znacznie zwiększając ich wartość. Ale to nadal nie wszystko, bo trzeba też wspomnieć o tym, że prywatyzowane teoretycznie rolne działki były też bogate w złoża naturalne. Roman Leszczenko, szef Państwowej Służby Geodezji, Kartografii i Katastru, powiedział w wywiadzie: i niech ci ludzie wyjaśnią, jak zarejestrowali jako grunty orne złoża ropy i gazu o powierzchni dwóch hektarów w regionie Połtawy. Jak zarejestrowali jako ziemię rolną unikalne złoża ilmenitu w regionie Żytomierza, unikalne złoża litu, złoża bursztynu od Wołynia i Równego po Żytomierz oraz szereg innych zasobów. Rzecz jasna, nie da się nielegalnie sprywatyzować obszaru wielkości Słowacji bez wiedzy polityków czy urzędników. To korupcja umożliwiła tego typu proceder. Korupcja, która paraliżuje rozwój gospodarczy Ukrainy i która jest wielką przeszkodą na drodze tego państwa do wspólnoty państw Zachodu. I choć walka z korupcją na Ukrainie przypomina walkę z hydrą, gdzie na każdą odciętą głowę wyrastają dwie kolejne, to jednak nie jest tak, że na Ukrainie nic w tej sprawie się nie robi. A ponieważ jest to bardzo ważna, kluczowa kwestia dla przyszłości Ukrainy, warto przytoczyć te wysiłki na rzecz walki z korupcją, które podejmują nasi wschodni sąsiedzi. Budowa nowego systemu antykorupcyjnego rozpoczęła się w dwa tysiące czternastym roku. Zaczęły powstawać nowe instytucje. Narodowa Agencja do Spraw Zapobiegania Korupcji kontroluje deklaracje majątkowe polityków i urzędników. Narodowe Biuro Antykorupcyjne Ukrainy zajmuje się korupcją zakrojoną na szeroką skalę, a policja czy Państwowe Biuro Śledcze tą mniejszą. Powstał też specjalny pion w prokuraturze, prokuratura antykorupcyjna, która formułuje zarzuty na podstawie zgromadzonych dowodów. Te wydawałoby się bardzo konkretne kroki zostały dalej wzmocnione po objęciu urzędu przez prezydenta Zełenskiego, dla którego walka z korupcją była i chyba nadal jest jednym z głównych priorytetów.
Ale niestety nie przyniosło to spodziewanych rezultatów. W analizie opublikowanej przez Polski Instytut Spraw Międzynarodowych czytamy: Mimo wysiłków w celu ograniczenia korupcji, skala tego zjawiska w ostatnich latach wzrosła. W badaniu dla Inicjatywy Antykorupcyjnej Unii Europejskiej z dwa tysiące dwudziestego roku dwadzieścia cztery procent respondentów wskazało, że na przestrzeni ostatniego roku domagano się od nich łapówki. Wzrost o niemal dwa punkty procentowe w porównaniu z rokiem dwa tysiące siedemnastym. Aż pięćdziesiąt osiem procent Ukraińców negatywnie ocenia walkę z korupcją w pierwszym roku prezydentury Zełenskiego. Do najbardziej skorumpowanych instytucji zalicza się między innymi Służbę Graniczną i sądy. Co jest powodem tego, że powołane do walki z korupcją instytucje na Ukrainie okazują się nieskuteczne? No, jednym z najważniejszych problemów jest to, jak wysoko sięga korupcja. Otóż w szemrane interesy zamieszani są, zamieszani są również politycy, którzy nierzadko chronią oligarchów, którzy są ich rzeczywistymi mocodawcami. I tak rozwiązania antykorupcyjne są torpedowane przez część klasy politycznej na Ukrainie. Do blokowania działań antykorupcyjnych wykorzystywane są sądy, a konkretnie Sąd Konstytucyjny, który w listopadzie na cały system antykorupcyjny spuścił prawdziwą bombę atomową. W artykule opublikowanym przez Dziennik Gazetę Prawną czytamy: Ukraiński Sąd Konstytucyjny uznał za niezgodne z konstytucją przepisy, bez których niemożliwa jest działalność Narodowej Agencji Zapobiegania Korupcji. N A Z K musiałaby wstrzymać sto dziesięć postępowań przeciwko wysokim urzędnikom, a dodatkowo utajnić oświadczenia majątkowe polityków i sędziów. Sąd uchylił też przepis przewidujący karę więzienia za złożenie nieprawdziwego oświadczenia. Sprawa jest tym bardziej kontrowersyjna, że jak informuje Polski Instytut Spraw Międzynarodowych, wyrok ten blokuje również te postępowania, które toczyły się w sprawie sędziów Sądu Konstytucyjnego. Jeden miał utajnić to, że posiada nieruchomość na Krymie, inni mieli nie ujawniać swoich dochodów za ostatnie lata. I zresztą to nie jest pierwszy wyrok tego sądu, który torpeduje działalność systemu antykorupcyjnego, ale o ile poprzednie utrudniały jego działalność, na przykład poprzez wprowadzanie prawnej niejasności, podważając na przykład kompetencje prezydenta do powoływania tych instytucji czy mianowania ich szefów, tak ten wyrok no, w praktyce uniemożliwia działania służbom antykorupcyjnym, wytrąca wszystkie twarde narzędzia z ich rąk. Ale prezydent Zełenski no, nie ma zamiaru składać broni i na sądy blokujące system antykorupcyjny no, jego propozycją jest rozwiązanie tego sądu. Walka z korupcją jest absolutnie kluczową kwestią dla prozachodniej orientacji Ukrainy.
To właśnie korupcja jest największą przeszkodą na drodze do silniejszej, szybszej modernizacji tego państwa i silniejszej integracji gospodarczej z Zachodem. To właśnie na walce z korupcją, od walki z korupcją Międzynarodowy Fundusz Walutowy uzależnia szerokość strumienia kredytowego, który płynie na Ukrainę, a tych pieniędzy ukraińska gospodarka naprawdę potrzebuje. Z kolei na decyzji Międzynarodowego Funduszu Walutowego polega również Bank Światowy czy Unia Europejska. Sprawa jest zatem naprawdę kluczowa. Dlatego też Zachód generalnie potępił decyzję czy wyrok Sądu Konstytucyjnego Ukrainy. Oświadczenia wydały Unia Europejska, Stany Zjednoczone, było specjalne oświadczenie ambasadorów państw G siedem. Zresztą ta sprawa sporo nam mówi o samym Zełenskim, jak również o jego partii Sługa Narodu. Trudno odmówić Zełenskiemu chęci budowy skutecznego aparatu walczącego z korupcją. Początek jego kadencji to działania, które usprawniały cały system antykorupcyjny. Prezydent nadal cieszy się sporym poparciem. Choć w przeszłości było dużo lepiej, i tak niemal sześćdziesiąt procent Ukraińców ufa prezydentowi. Teoretycznie prezydent dysponuje wielką władzą, bo jego zaplecze kontroluje również parlament. Partia Sługa Narodu posiada aż dwustu pięćdziesięciu dwóch deputowanych w parlamencie liczącym czterysta pięćdziesiąt osób. No właśnie, ale słowo teoretycznie nie znalazło się tutaj przez przypadek, bo Sługa Narodu to partia bardzo zróżnicowana, bardzo niejednorodna. Poszczególne grupy posłów w rzeczywistości reprezentują interesy oligarchów, a barwy Sługi Narodu to kamuflaż. I tak inicjatorami jednego z wniosków do Sądu Konstytucyjnego była grupa pięćdziesięciu posłów partii Sługa Narodu, grupa będąca pod kontrolą oligarchy Igora Kołomojskiego. Wniosek poparła też partia prorosyjska, ale to raczej oczywiste. Bardziej znaczący jest fakt, że z wnioskiem, który sparaliżował budowany również przez prezydenta system antykorupcyjny, wyszła część jego własnej partii. Kryzys związany z praktycznym paraliżem systemu antykorupcyjnego na Ukrainie, no teraz również w połączeniu z kryzysem związanym z sądownictwem Ukrainy, na tym samej górze sądownictwa Ukrainy, bo konieczna będzie reforma teraz Sądu Konstytucyjnego, no to jest chyba największy polityczny kryzys, z jakim miał do czynienia ten polityk, Zełenski. I to właśnie od umiejętności prezydenta, od jego zręczności politycznej, od umiejętności budowania poparcia dla własnych propozycji będzie teraz w dużej mierze zależała no, przyszłość tak ważnych dla przyszłości z kolei Ukrainy instytucji. A Zełenski nie tylko musi szukać poparcia wśród innych stronnictw politycznych, no na wstępie będzie musiał mieć za sobą całą partię, która teoretycznie jest przecież partią wspierającą prezydenta.
Zaledwie kilka lat po powstaniu antykorupcyjne instytucje Ukrainy znajdują się pod prawnym ostrzałem, który może zdestabilizować cały system. Chociaż w zasadzie on już został zdestabilizowany, teraz grozi mu kompletna destrukcja. Wszystko przez błędy w ustawodawstwie, przez oligarchiczne zależności, przez skalę korupcji oraz przez zwyczajną walkę o władzę, bo można odnieść wrażenie, że w dużej mierze cała ta, całe to zamieszanie wokół instytucji skupia się na tym, kto będzie je de facto kontrolował. Korupcja na Ukrainie jest jak choroba, przewlekła choroba, z którą nasi sąsiedzi nie potrafią sobie poradzić. Co jakiś czas stosują leczenie paliatywne, ale cały czas nie mogą znaleźć leku na tą jakże przewlekłą chorobę, a bez uleczenia jej, bez pozbycia się korupcji, bez ograniczenia jej skali, prozachodni kurs Ukrainy nie przyniesie jej tak upragnionej modernizacji. A teraz do konieczności dalszych reform antykorupcyjnych trzeba dołożyć również reformę wymiaru sprawiedliwości, który jak widać stoi na przeszkodzie skutecznej walce z korupcją. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.